Cześć, witajcie, z tej strony Mineo. Jestem tutaj w grze Dyson Sphere Project, tak zwane DSP. Bardzo fajna gierka. Coś w deseń Factorio, Satisfactory. No o co w tym chodzi? No gra jest ogólnie tak, we wczesnym dostępie. O co chodzi? No ogólnie to jest budowanie jak w Factorio. Jeśli ktoś nie grał, no to musisz stworzyć fabrykę, musisz mieć jak najwięcej, że tak powiem, płytek na przykład, takich płytek, no. Tutaj akurat są chyba takie zielone, nie, najpierw są niebieskie i czerwone pakiety. Ogólnie są pakiety naukowe, coś w tym stylu. Jak we Factorio. Zaraz wam to wszystko pokażę. Jesteśmy ogólnie w oknie gry. No i co? No to zaczynajmy. To ogólnie takie coś prawdopodobnie chyba idzie stworzyć. Grałem parę godzin, przegrałem chyba z 20. No, gra do mnie przemówiła ogólnie. No, mega gierka. To zaczynamy. Co tutaj ogólnie idzie wybrać swój układ gwiazd. Tutaj mamy typy, jakie są. Ogólnie co jest fajne, no gra jest po angielsku, można jeszcze wybrać chiński. No, po chińsku gorzej się mówi oczywiście. Możemy sobie coś wybrać. Pokażę wam wstęp. I ogólnie chciałbym, żebyście mi powiedzieli, co o tym myślicie. Żebym nagrywał dla was serię właśnie z DSP. Wydaje mi się to fajny pomysł. Więc tak, co tu wybieramy? Jakie byśmy chcieli mieć? Może porówno, żeby wszystkich było. No porówno to widzę tak nie pyknie. Ale tu widzę jest tak, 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 jedna. No dobra, zaczynamy grę. 3, 2, 1, start. To ładuje się w takim bądź razie. No i zaczynamy. Lecimy sobie takim oto naszym statkiem. Tutaj będzie taki prolog tak zwany.
Welcome to the actual universe. You may find it's different from our homeland. Should you be able to adapt to the laws of physics in a short time. I am your advisor and will help you through this mission.
Tak myślę, że to może być Słońce albo planeta lawa. No to lecimy obok, na naszą planetę pierwszą. Można to pominąć ogólnie, ale nie będę tego pomijał.
Everything here is yours.
Niech wszyscy sobie zobaczą.
As one of Cosmi and the pioneer of the Dyson Sphere Program, you will explore this cluster step by step.
By using the resources here to construct the Dyson Sphere to provide energy for the center brain to maintain homeland, starting from scratch. I have chosen a designated planet for you to start the mission, which has necessary resources for initial development.
Nasza planeta nazywa się
Now please drive the space capsule to the planet.
Muskida 3. Dobra, mamy planetę Muskidę. Bynajmniej na tą zmierzamy. Nie no, to będzie ogólnie nasza planeta, którą najpierw zamieszkujemy. No i co? I trzeba się tam rozbudować. No zaraz zobaczycie. Fajnie jakbyście dali w ogóle znać, jak mam robić odcinki. Czy wszystko ma być na, że tak powiem, na odcinkach, czy coś pomiędzy. Tam jakieś, nie wiem, zbieranie surowców, czy coś.
Now you are about to reach the designated planet.
No, to jest ogólnie nowy kanał też, więc fajnie jakby się właśnie ktoś wypowiedział. Byście polecali kanalik, bo myślę, że będę się rozwijał. Pierwsze co to właśnie zainwestowałem w mikrofon jakiś, żeby był lepszy. No i zobaczymy, co z tego dalej będzie. Jakie tu mamy złoża? Złoża mamy, jak się nie mylę, to jest miedź i żelazo. Żelazo jest na pewno. Węgielek też jest. No resztę no tu poznacie, no poznacie, ja też poznam.
This is Icarus, a lightweight industrial mecha with powerful functionality.
Aha, mogę to, ogólnie no mogę to zniszczyć.
You can use the arrow keys or right-click on the destination to control its movement.
Tutoriale sobie pominę, bo ja mniej więcej wiem, o co chodzi. No, czekajcie, bo to troszkę długo się niszczy.
In this mission, you will manipulate Icarus to travel beyond the stars and create miracles.
Dawno nie grałem, ale powróciłem z tej gry, pomyślałem, że właśnie nagram.
You can use the same operation to collect resources, such as trees, gravel, etc.
Dobra. To tak. Na E mamy ekwipunek.
In the meantime, hold down Shift and right-click to give a series of commands.
Tak, jak widać. Dobrze. Na I mam... Nie.
You receive several items after recycling the space capsule.
Tu mamy ile robimy na sekundę.
Click the inventory button in the lower right corner of the screen to open the cabin to view them.
Kamienie milowe. Tutaj fajnie sobie będzie poodkrywać. Ile mamy mocy. Takie różne pierdołki. Tu też są, to będzie później dopiero.
You can hold down mouse middle button drag to rotate the angle of view, or slide the mouse wheel to zoom in and out.
No, testy. Achievementy, ok. Teraz czekajcie, jak to się budowało? O, na T mamy drzewko technologii ogólnie. To wszystko można zbadać. Najpierw trzeba zacząć od elektromagnesu. Później mamy, zobaczcie, jakie duże drzewko. To wszystko trzeba zbadać, zbadać, zbadać. Aż do misji complete. I zobaczcie, co to potrzebuje. Mamy takie oto pakiety. W sumie to są matrixy bardziej, źle powiedziałem. Tutaj mamy niebieski, czerwony, żółty, fioletowy, zielony, no i jak widać to jeszcze jest biały. No dobra, ale czekajcie, jak to się wchodziło w budowanie? A, ja jeszcze chyba nie mogę budować, no tak. Nie, no muszę. To jest mecha, o, tu jeszcze mamy mecha, właśnie.
Naszego mecha. Tutaj mamy 3 drony konstrukcyjne. No i paliwa nie mamy do drona. Można sobie zmienić kolor. Dostosować pod siebie.
Yet you have not unlocked the construction menu, which will be done automatically when complete any technology research.
Okej, ale tutaj się nie będę na razie bawił, to może później.
Click the technology tree button at the bottom right of the screen to open the technology tree and activate a research.
No tutaj właśnie nas tłumaczy technology. O, i na F mamy replikator. Tutaj możemy robić różne rzeczy. Na przykład ten oto elektromagnes. Tutaj niech sobie on kopie na razie, a ja zrobię właśnie to badanie. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, tu mamy ulepszenie naszego mecha. Nasz mech tutaj co może być? Power, zwiększyć energię, szybkość, inwentory, więcej dronów, szybsze latanie. No i takie, i takie tam różne rzeczy. Dobra. To może mi na razie tego starczy. Tutaj pójdę sobie jeszcze to wykopać, a w tym czasie będzie można zrobić to ogólnie. Potrzebujemy 10 do zbadania. A, nie zacząłem badać. Do zbadania technologii pierwszej. Bo bez tego, no nie ukrywam, nie ruszymy nic a nic. Potrzebujemy magnesiki. Magnesiki się już robią, robią się. Zaraz wszystko będzie. Chodzi o to, żeby zautomatyzować tu produkcję. Stone bricki już możemy też robić. Dobra, tutaj damy. To jest nasze paliwo. I widzicie, on tu coś musi spalać zawsze. To jeśli nam tego zabraknie, to nasz mech będzie chodził bardzo, ale to bardzo wolno. <laughs> Dobra. To tak wygląda planeta nasza, mniej więcej jak na razie. Coś takiego, dużo drzewa.
You have created a mining machine to achieve ore collecting automation.
Dobrze, ja to umiem, to nie będę robił.
Pick it up from the inventory or select it on gathering of construction menu to build it.
No tak. Mamy tu budynki. Najpierw te budynki oczywiście trzeba zrobić. Czyli tutaj stworzyć, że tak powiem. I to sobie na razie po jednym zrobimy. Słupów może nie... No dobra, słupy już zrobię, ale nie musiałem. Dobrze, na jedynkę mam turbinę wiatrową. Od czego bym chciał zacząć? Na pewno bym chciał zacząć od miedzi. O, przepraszam, od żelaza, dlatego tutaj zaczniemy. O, widzicie, leci mój dron. O, pierwszy milestone.
Wind turbine. You have established your first power grid.
Wind power.
Not all power facilities has its power supply area.
Okej, i mamy takie oto cudo.
Use the Tesla Tower to extend the area of the power grid.
R-ką się okręca i tu mamy... O, pyk. No i to, a, może źle postawiłem. Czekajcie, usuwa się na X, dobra. Tu
One of your production facilities is not powered.
i dajemy tak.
You need to keep it within the power coverage area and supply it with power facilities in order to maintain its normal works.
Widzicie? I to już sobie ładnie kopie. Dosyć szybko. Im więcej ma złóż naraz, tym szybciej kopie. Dobra. Jako że zrobiłem sobie, widzę drugie, bo chyba jedno dostałem za misję, za skończenie. Czekajcie, to może nie.
No to sobie od razu ułożę tu, bo to się tak i tak przyda. Dobra, tutaj. No i tak samo dam turbinę wiatrową.
Insufficient required items. You can click the replicator button at the bottom right of the screen to open the panel and manually replicate these items.
No a tutaj mogę, no to uczy na razie, nie? Nie wiem, czy to idzie w ogóle wyłączyć, ale no niech będzie sobie. Gdzie to się tu? Ups. To czemu to? Aha, tutaj się bierze. Dobra, dobra, przepraszam. Możemy sobie to, można sobie narobić troszkę płytek. I tak będziemy potrzebować, a teraz musimy sobie zbadać albo magnesik. O, to już będziemy mogli automatyzację powoli. To jest do przepalania. To jest do assembly machine, czyli taki a la crafting. W sensie, że samo robi. Dobra. Potrzebujemy jeszcze płytkę tą. Ile? 10. Od razu zrobię. 20, 7 mogę zrobić, sam raz. Dobra, bierzemy. Są jeszcze taśmociągi oczywiście, żeby to wszystko zautomatyzować. To jest mega pomyślna gierka. To jest takie Factorio 3D, no takie w 3D w sumie, no. Lepsze. Możemy sobie w tym czasie drzewo naścinać. O, jak to się robiło? A, z shiftem drzewo można naścinać. I będzie to nasze paliwo oczywiście. To już się fajnie bada. Widzicie to? Tutaj mamy węgiel. On też się nam przyda. No, głównie do mecha jak na razie może. <laughs> No dobra. Wchodzimy tutaj. No co będzie trzeba zrobić? No na pewno kilka tych turbin na początek też się przyda mega. Jak tam nasz mech, o, ładnie tu pali, to damy mu 100 drewna, przepraszam. O, tu mamy węgiel, tu mamy węgiel, dobra, dobra. Może jedno? Też sobie zrobię kilka. No widzicie, no mamy tu kolejkę, będzie trzeba poczekać. Na takim wstępie. Nie wiem, co ja wam tu mogę dużo pokazać. Ale myślę, że na razie będę jechał całymi filmikami. Jak komuś się to nie będzie podobać, dajcie znać. Może zrobimy jakieś głosowanie. No, początki ogólnie, no nie ukrywajmy, no są nudne jak w większości grach. No ale dobra, mamy tutaj smelter. O, musimy znaleźć tego. Kamień. Nie ma tu nigdzie kamienia, co jest? Węgiel. Ej, nie ma kamienia tu. O Boże.
Dobra, chwila na poszukiwania. Tu ogólnie mamy olej. No. To do wszystkiego dojdziemy. No nie ma nigdzie kamienia, serio? I tu jest. Jest kamień? Nie. O, nad wodą widzicie, ładnie latamy. Tylko znowu jak... Dobrze, wiem, że mam go similar zrobić, ale szukam kamienia. Ulala, nie ma. Kurczę, nie spojrzałem, czy na mojej planecie w ogóle... O nie, jeszcze chyba nie mogę. Musi być gdzieś kamień. Tu jest, o, stone. No mega wolno się chodzi, no. Dobra, jest dużo stone'a. I będziemy się mega... O, jest mega dużo stone'a. Damy sobie to, turbinkę. Na start. I troszkę też pokopiemy. To będziemy to potrzebować. Dobra, już mam ogólnie. Do zrobienia tego. I z tego do zrobienia... No tego. Zrobimy sobie dwa. O, dwa to nie, to jedno. Sobie jedno. Dobra. Sobie zabierzemy 50. Tam będzie nasza taka wstępna baza. Gdzieś, gdzie jest miejsce oczywiście. No i zaczniemy powoli pierwszą automatyzację. No automatyzację, no tak jakby. O, zobacz. Ale jeszcze nie mam pasów transportowych. O Boże, no dobra. Ale to możemy zrobić w takim razie. Raz, dwa. Nie wiem, czy to więcej uciągnie nasz prąd.
You built a smelter, which can smelt basic materials, such as iron ingots and copper ingots automatically.
Tutaj robimy to, tu robimy to i teraz patrzcie, wrzucamy. Na razie to wszystko trzeba ręcznie oczywiście, podkreślę.
While you want to make the raw materials and products get in and out of it autonomously, you need to use sorters and conveyor belts.
Ale niedługo już będzie można zautomatyzować. Tak, tak, to fajnie, o, nie daje rady.
After selecting the recipe, you can use the less than key to copy the recipe and the greater than key to paste the next building that needs to set the same recipe.
<laughs> Ale dorobimy jeszcze wiatrową. Powinno teraz dać radę na spokojnie. One się ogólnie łączą ze sobą, widzicie te linie? No dobra, to się robi. Sobie możemy wybierać. Tak muszę wybrać, bo musimy zbadać. A gdzie są taśmociągi? Tu są taśmociągi. O, to potrzeba układek. Mogę je zrobić? Mogę. Mogę. Ile? 10 i 10 tego. Tak, 10 jeszcze zrobimy.
Dobra, robi się. Dobrze, dobrze. Robi się, czy się nie robi? Robi się. Dobra. Poczekam, aż to się zrobi chwilkę. W międzyczasie robię... Za dużo to ja nie zrobię w międzyczasie, więc... Aha, muszę przekładać sobie. Tak. Ogólnie chciałbym was zaprosić też na stronę na Facebooku, Dyson Sphere Projekt Polska. No, wydaje mi się, że jakbyście mieli jakieś pytania czy coś, to właśnie tam idzie znaleźć odpowiedzi.
You have received the sorter and the conveyor belt, which can achieve full automation now. Use the conveyor belt to transport the piled up ores from the mining machine, and the sorter can deliver the ores from the conveyor belt to the smelter for automatic smelting.
Dobrze, mamy taśmociągi. To zaraz się zbadamy. Jak się bada, żeby nie tracić czasu. A ja wam teraz pokażę. Mamy taśmę, mamy taśmę. O, i jest mega, patrzcie. Pyk. Na razie zrobimy tak. Tam tak. O, widzicie, automatyzacja. O, długa, na 5 metrów. <laughs> Okej. I tutaj robimy, żeby to sobie tu wchodziło, że tak powiem. I to też musi tu wchodzić. I zobaczcie. Leci, pobiera, daje. A tu sobie robi. To bodajże będzie się stagować po 200, jak się nie mylę. Mamy, że tak powiem, pierwszą automatyzację. Jak to jeszcze fajnie możemy sobie powiększyć oczywiście, ale ja bym jeszcze poszedł trochę w prąd, bo tu ogólnie tu mamy wodę, to nie. To też na razie nie. Ja bym próbował prąd. Nie możemy jeszcze zbadać? Nie możemy. O, tutaj jest. Ale żeby to zrobić... No dobra. Trzeba zrobić niebieskie matrixy. No nie jest jakieś to trudne. Na starcie no... Będę musiał właśnie to zrobić ręcznie. 10 tutaj. Oj, nie ma magnesu. Aha. Sobie zrobimy 10. Tego 10, tego 10, a niebieski to się będzie robić z... A, to też się z tego robi. Widzicie, to mi daje, że mogę budować jedno na drugim, ale to już wymaga... A to, że tak powiem, magazyn na magazynie kłaść bardziej może. Ale to wymaga... No, czerwonych. Czemu się znowu 20 robi? Raz kliknąłem.
A, bo razy 2 to idzie, dobra, nie było tematu, okej. Mamy jedną tą maszynkę. A mamy, dobra, zrobimy jeszcze inaczej. Patrzcie, tu sobie zrobimy... Tu, o, tak. Tylko jeszcze prąd tutaj nie. Trochę ich się przyda, tak czy siak. To się w tym czasie fajnie zbada. No, dalej, dalej. Dobra. Mamy niebieski matrix, że tak powiem, odkryty.
You have a building without recipe set.
A tu robimy to.
Please set the recipe you want.
I patrzcie, już coś się automatyzuje.
After selecting the recipe, you can use the less than key to copy the recipe and the greater than key to paste the next building that needs to set the same recipe.
Na razie biorę do EQ, niech to się non-stop robi, bo... A, czekajcie, Matrixy się robi w tym... Bo dostałem, kurczę, nie wiem. Dostałem, dobra. To będzie mega dużo prądu na pewno, obstawiam.
Matrix Lab.
I tak, tu się robi Matrix i się bada również.
You can use it to make super matrices or research technologies that require them to unlock. The super matrices are the source code of the center brain for maintaining the home world.
My potrzebujemy zbadać prąd. Myślę, że jeśli... Jak się uda, nie za długie odcinki na początek.
You can upload as many super matrices into the center brain as possible.
Próbuję dojść do właśnie thermal power, do prądu, bo jak zaczniemy z prądem, to możemy automatyzować produkcję, a ja nie lubię na przykład...
You can be benefit to unlock more actual world technologies by operating the home world simultaneously.
No widzicie, na turbinach wiatrowych, bo to nie jest jakaś tam przyjemność grania. To dopiero przyjemność będzie właśnie jak zrobimy to. O, brakuje mi energii powoli. Dobra, chwila, chwila, mam coś do... Mogę to sobie spalać. Na razie, dobra, nie jest problem. Tu potrzebujemy tak. 30 tego i 30 tego. O, to się robi. Dobra. Dobra, może się zrobić, okej. A w tym czasie... Można w sumie zautomatyzować. Można by było zautomatyzować to. To może tak bez sensu położyłem, ale okej. Zautomatyzujemy sobie tutaj, tak. Czy wystarczy mi? Tych taśm będzie mega potrzeba, zresztą jak wiadomo w każdej grze. <laughs> No ale dobra. Tu będziemy robić, tu będziemy badać, o. I tu trzeba pyk, pyk, tu już widzicie, tak działa nasze, że tak powiem, laboratorium. W 17 minucie gry doszliśmy do tego, brawo my! A tu będziemy badać.
Dobra, mamy kolejne. Gdzie tu? Ach, to jest chemika. Dobra, dobra, nieważne. To się zrobi. Dosyć szybko się robi. Tak, tu rzucamy. Gdzie to jest? Aha, wzięło mi do inventory, czyli to nie musi z tego być. Z inventory będzie mi badać. Nawet może lepiej. Zrobiło mi, jeszcze mi robi, dobra. Tego też muszę sobie kilka zrobić. I tutaj automatyzacja na tą chwilę. Pyk. Oj, no, dobra. Pyk. I tu możemy robić, zobaczcie, magnes. To zrobimy zaraz słupa. Słup nam rozdziela energię, wiadomo, a... O.
You have done building the first power transmission facility, Tesla Tower.
Dobra, muszę trochę drzewa <laughs> nabrać, bo nie mam, że tak...
It can carry out short-distance wireless power transmission and expand the power supply area of the power grid.
Drewna, przepraszam. Tu się Mogę sobie rozwinąć?
Click on it to view the current power grid information.
Mogę. A, bo to tylko po 10 ogólnie robi. Coś... Dobra, mamy pyk, mamy pyk. Mamy 4 tam okienka, więc na spokojnie. O, tu już zrób... O, ale mega szybko to robi, dobra. Niepotrzebnie może chodziłem. A, po 100 się staguje, a tutaj też po 100, ok. Mamy magazyny, mamy magazyny. O, to jeszcze trzeba zrobić. Dobra, 10, jeszcze kilka. Dawaj, dawaj. I robimy, to wymaga czego? Można już zrobić to. No, robię od razu więcej, wiadomo jak to jest. Dobra, i tutaj cyk, cyk. I się robi szybciej. Oj, co jest? Pyk. O, zobaczcie, cyk, tu się to bada i tu się bada. Mamy thermal power. Dobra, od razu dostałem jeden. Tak jest, jeden dostałem. To thermal power musi być zasilany czymś.
A thermal power station. Such power facilities need to consume chemical energy fuels.
O, i tu będzie nam potrzebny węgiel, który mamy tam.
If you wanted to generate continuous and stable power, you need to ensure a sufficient fuel supply at all times.
Ale do tego dojdziemy w kolejnym odcinku, myślę. Mam nadzieję, że... No, na tym ogólnie zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek nie był jakiś nudny czy coś. Ogólnie mam zamiar zrobić z tego let's playa, więc oceniajcie, komentujcie, lajkujcie. No i co? Do usłyszenia. Cześć!